To już jasne. Centralnego Portu Komunikacyjnego na razie nie będzie. Rząd będzie koncentrował się na rozbudowie lotniska Chopina. W internecie pojawiło się wiele opinii, że rozbudowa Okęcia jest niemożliwa, bo nie ma na to miejsca. Nasz think tank wziął sprawy w swoje ręce i dokładnie przeanalizował mapy i plany zagospodarowania przestrzennego. Oto efekt naszej wielogodzinnej pracy. Wszyscy krytycy koncepcji rozbudowy lotniska Chopina podchodzą do tematu od złej strony. Niepotrzebnie koncentrują się na części samolotowej. Na jej rozbudowę rzeczywiście nie ma miejsca. Dlatego trzeba myśleć nieszablonowo i pójść w innym kierunku. Należy rozbudować nie terminal pasażerski, ale terminal autokarowy, tak aby jak najwięcej autobusów mogło zabierać pasażerów na lotnisko w Berlinie. To się da zrobić i jest na to miejsce. Na tym zdjęciu satelitarnym wytyczyliśmy optymalny obszar, który powinien zajmować rozbudowany terminal autokarowy. Jeżeli ta inwestycja zostanie zrobiona z głową, uda się zwiększyć przepustowość Okęcia i to nie do 30 milionów, ale do nawet 50 milionów pasażerów rocznie, a w przyszłości, w razie potrzeby, będzie można dobudować kolejne terminale autokarowe.